Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla ryb na walentynki 2022 roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Wyciągnę dla Was trzy energie, które będą mówiły, jak Wasza sytuacja miłosna może się rozwinąć, potoczyć. I po jednej energii, co robić w tej sytuacji, a czego nie robić. Dobrze. I zobaczmy, co tutaj będzie chciało się dla Was pokazać. I mamy tak. 6 buław, koło fortuny i świat, Boże, trzy wielkie arkana. Więc bym powiedziała, że tutaj pod spodem 5 buław, mamy tutaj progres, jakieś też potyczki, ale może właśnie w relacji, ale duży sukces, tak? Duży sukces i też właśnie z tym związane też może zmiany takie, jakie będą przychodzić, tak? One są bardzo już przewidywalne, więc myślę, że tutaj będzie to koło fortuny obróci się na Waszą korzyść, że to może będzie właśnie bardzo korzystne dla Was, że ruszy się coś właśnie tutaj w tej relacji. Czy to świeże, czy stare, to różnie tutaj, czy jakieś odnowienie różnie tutaj może wyglądać. Zamknięcie jakiegoś etapu, odrobienie jakiejś lekcji i wejście w nowy. Tak jak powiedziałam, czy po prostu nawet w relacjach, które już istnieją, może nawet jakieś były problemy, ale kończy się to dużym sukcesem. Tak jak powiedziałam, zaczynają przychodzić zmiany, może pracowaliście też nad relacją, wchodzicie w nowy etap, odrobiliście jakąś lekcję. A oczywiście dla tych osób, gdzie pojawia się dopiero ta miłość, też tutaj macie szansę na sukces, że to wszystko się uda, tak, że to koło fortuny obraca się na Waszą korzyść i wejście właśnie w kolejny etap. I też może być tak właśnie, że też jakby z poprzednich relacji wyciągnęliście jakieś wnioski i to właśnie pomaga Wam w osiągnięciu tego sukcesu, tak?
tutaj w nowej relacji. Więc tutaj jakby ta praca, którą może wcześniej zrobiliście, ona tu może przepięknie zapracować i przynieść te właśnie efekty w tym kole fortuny. I może to być właśnie czas, kiedy właśnie tą lekcję już odrobiliście i możecie wejść na wyższy etap. Więc ja bym powiedziała, że tutaj mimo to, że nie ma kielichów, że jest tu bardzo korzystna energia, tak? Która mówi właśnie o jakimś, mówi o sukcesie w tej, że odnosicie w tym obszarze, że jesteście tutaj wygrani. Tak jak powiedziałam, wylosuję dla Was jeszcze po jednej karcie, co robić, tak, w tym wypadku, czego nie robić. Dobrze. Co robić? Rybki mają, proszę bardzo. Królowa kielichów. Czego nie robić? Głupiec. Dobrze. Pod spodem 7 denarów, czyli właśnie też czekanie na te efekty, właśnie one mogą przychodzić tutaj już na te owoce. Co robić? Kochać. Kochać. Dobrze, że się tu pokazała, bo w tym miłosnym czytaniu jeszcze tutaj mamy tą energię. Kochać bezwarunkowo, dawać siebie, czerpać właśnie radość, miłość, przyjmować, tak? Królowa kielichów jest przyjmująca. Przyjmować, dawać i przyjmować. Dawać bezwarunkowo i przyjmować też tą miłość. Otworzyć się na tą drugą osobę. Czego nie robić? A głupiec mamy. Jeżeli chodzi to o jakieś już starsze relacje, może nie wchodzić w coś nowego, tak? Już nie wchodzić w coś nowego, tylko po prostu właśnie czerpać tą radość z tej relacji, w której jesteście, tak? Po pierwsze. Po drugie, nie robić właśnie głupich rzeczy, tak? Bo też głupiec o tym mówi, tak? Żeby nie robić głupich rzeczy. Natomiast w nowych, w świeżych relacjach, tak? To bym powiedziała oczywiście otworzyć się na tą drugą osobę, przyjmować to, co ta druga strona chce Wam dać, kochać, taką właśnie obdarzać tą osobę czystą miłością, taką bezwarunkową. A czego nie robić? Oczywiście głupich rzeczy, tak? Żeby na to zwrócić uwagę. I żeby też nie wchodzić jeszcze, tak jak kogoś poznaliście, jest to świeża jakaś relacja, to nie zmieniać tej relacji, tak? Nie wchodzić w inną, że no kurczę, to jest świeża, tu jeszcze się coś pojawia, tak, jeszcze mam jedną tutaj właśnie Jeszcze kogoś mam jeszcze z boku, tak? Kogoś, kto się chce też spotykać i tak dalej, to po prostu nie wchodzić już w tą nową, tak? Więc w ten sposób tutaj bym widziała dla tych świeżych relacji i dla tych relacji, w których już jesteście przez dłuższy czas. Po prostu przemyślcie wszystko, bo naprawdę jest tu fajna energia. Może to fajnie w przyszłości bardzo zapracować i po prostu, tak jak mówię, no nie róbcie tutaj żadnych głupich takich ruchów, których byście później w przyszłości żałowali, tak? A jeszcze Wam dobiorę jedną tutaj energię do tego głupca. Dobrze. No macie tutaj 10 też buław, tak? Że to może być też obciążające, tak? Żeby właśnie nie wchodzić w jakieś inne, powiedzmy, relacje, tak? Jak powiedziałam, czy przy tych świeżych, tych nowych, tak? Żeby już po prostu, bo to może być później za ciężko już Wam, tak? Że to no może się, może to być, obrócić się to wszystko niekorzystnie dla Was, tak? Tak samo dla tych relacji starszych, tak? To no, nie obciążajcie się niepotrzebnie, tak? Czy jakimiś właśnie, jeżeli jakieś były też problemy w tej relacji, tak? I tutaj pracowaliście nad tą relacją i tu zaczynają przychodzić efekty tego, to po prostu złóżcie te 10 buław i zapomnijcie o tym, co było, tak? Wchodźcie na kolejny etap i cieszcie się z tych efektów, z tej pracy, że udało Wam się, tak? Że po prostu złóżcie ten ciężar, tak? No a tak jak powiedziałam, a dla tych nowych relacji świeżych, to po prostu nie łapcie dwóch srok za ogon, bo to po prostu potem może się okazać bardzo ciężkie dla Was i no i może niekorzystnie się tutaj obrócić, tak? Więc tak bym to widziała. Tak wygląda czytanie dla ryb na walentynki 2022 roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!